Serwus dziewczyny, chłopaki, mamy piątek, dwudziestego pierwszego kwietnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego i otwieram paczuszkę z nowymi amortyzatorami. Pierwszy raz taki zakup poważniejszy robię do Inazumy, jeśli chodzi o części. Dałem za nie dwa tysiące sześćset dwadzieścia pięć złotych. Ale patrząc na dzisiejsze ceny, to najtaniej znalazłem je za trzy tysiące sto pięćdziesiąt, więc mamy ponad pięćset drożej. Dobra, popatrzmy, jak wygląda paczuszka wewnątrz. Stwierdziłem, że zrobię Wam parę ujęć, żebyście zobaczyli sobie, jak wygląda pudełko z zewnątrz, jak się prezentuje w ogóle dany produkt. Jak widzicie, nawet mamy tutaj pewnego rodzaju hologram, czy to zabezpieczający, nie wiem, ale fajnie, że jest. No dobra, pudełko pudełkiem, ale zobaczmy, jak wyglądają amortyzatory. I powiem Wam, że wyglądają całkiem zacnie. Ich nazwa to R G trzysta sześćdziesiąt dwa kreska trzysta sześćdziesiąt T R C L kreska trzydzieści osiem kreska osiem osiem osiem. osiem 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 to jest kolor, bodajże zbiorniczki są wtedy czarne. Ale skupmy się na tym prawidłowej nazwie, która nas teraz najbardziej interesuje, to jest trzysta sześćdziesiąt T R C L kreska trzydzieści osiem. A co to dokładnie to znaczy? Zaraz Wam wyjaśnię. Liczba trzysta sześćdziesiąt to wysokość amortyzatora liczona w milimetrach. Litera T to napięcie wstępne sprężyny. Litera R napięcie wstępne odbicia. Litera C to regulacja kompresji oraz litera L w tym wypadku regulacja wysokości amortyzatora plus minus pięć milimetrów, czyli trzysta pięćdziesiąt pięć do trzystu sześćdziesięciu pięciu milimetrów, ale ten rodzaj amortyzatora występuje z literką J zamiast L i daje nam to regulację wysokości plus dziesięć milimetrów, czyli trzysta sześćdziesiąt do trzystu siedemdziesięciu milimetrów. Natomiast liczba trzydzieści osiem mówi nam, że jest to amortyzator do Hondy C B tysiąc trzysta A B S od dwa tysiące piątego roku. Twardość sprężyny to trzydzieści pięćdziesiąt niutonometrów, wysokość to dwieście dwadzieścia milimetrów, a średnica czterdzieści sześć milimetrów. A teraz pewnie zapytacie, dlaczego kupiłem do C B tysiąc trzysta? No mianowicie przecież są do amortyzatory tej firmy do Inazumy. Tak, że do Inazumy są o twardości sprężyn dwadzieścia do trzydziestu niutonometrów, a jak wiecie, ja jeżdżę Inazumą nie tylko po asfalcie, <laughs> ale po wertepach, po dziurach, poza asfaltem, szuterki i potrzebuję po prostu twardszych sprężyn z tego powodu, że jest też często obładowany. Na Rumunii do, po prostu doświadczyłem tego, że potrzebuję twardszych po prostu amortyzatorów. Wiem, stare są zużyte, tylko że szczerze naprawdę obładowuję ten motocykl i wolałem jednak wybrać twardsze sprężyny. Dodatkowo chciałem wyższe mieć amortyzatory, żeby mieć wyższy skok. Tutaj sprężyny mają dwieście dwadzieścia milimetrów, a w Inazumie jak się dokupuje te Y S S, to mają dwieście milimetrów, czyli dwa centymetry więcej, więcej skoku i poza tym też będą wyższe, około cztery centymetry. I jest to też, że tak powiem, bezpieczna wysokość o te cztery centymetry, z tego powodu, że można dokupić podwyższenie amortyzatorów, siedziska, czy jak to tam się zwie, daje się po prostu specjalne podkładki, około właśnie podwyższają czterech centymetrów, więc zanim wszystko, że tak powiem, zadecydowałem, poczytałem, czy ma to sens, czy jest to bezpieczne, czy czegoś nie zaburzę i akurat według mnie będzie wszystko gra gitara. Wracając do oznaczenia amortyzatora, w górnej części korpusu znajdziemy zarówno numer seryjny, jak i numer rodzaju tego amortyzatora. A w pudełku mamy jeszcze papiery oraz klucze. Są one schowane w woreczku z nadrukiem, a dokładnie to mamy tam kartę gwarancyjną, instrukcję obsługi, folder z rodzajami tych amortyzatorów, naklejki oraz wspomniane klucze do regulacji napięcia wstępnego sprężyny. A instrukcja obsługi wygląda tak. Jest dosyć czytelna i nie trzeba znać języka, żeby zorientować się co i jak, no bo obrazki nam naprawdę dużo pomagają. Zatem pozostaje mi je tylko zamontować. Zrobię to pewnie jutro, w sobotę, a pewnie oglądacie ten filmik właśnie w sobotę, <laughs> więc jak wy to oglądacie, to ja pewnie będę już serwisował motocykl, bo nie tylko zajmę się wymianą tylnych amortyzatorów, ale wymienię sobie ogumienie i pewnie zrobię sobie lagi, wymienię tam pewnie też sprężyny progresywne, bo mi też przyszły. Zatem szykuje się naprawdę fajny, szybki serwisik na cały jeden dzień i w niedzielę może gdzieś sobie pośmigam, wypróbuję do oponki. A zdradzę Wam, że możliwe, że szykuje się coś na majówkę i może dam jakiś filmik z zaproszeniem, bo trzeba byłoby się wspólnie przejechać. Co Wy na to? Jak myślicie? Kto by chciał? Dawajcie znać w komentarzu, czy jesteście chętni na wspólny majowy wyjazd. Może na Słowację, a może gdzieś dalej. Może na Rumunię. Jestem ciekaw Waszych opinii. Serwus!